Jego plan zajęć na cały dzień wygląda w ten sposób, że rano o godzinie szóstej wstajemy, na godzinę siódmą jedzie samochód specjalny do szkoły i o godzinie czternastej wraca. Jemy wspólnie obiad, później w zależności od jakiego dnia jest rehabilitacja albo są inne zajęcia, czyli idziemy na spacery, jak jest ładna pogoda, czy idziemy razem jakąś wycieczkę rowerową. Często wyjeżdżamy też na turnusy rehabilitacyjne, korzystamy też z, dużo z takich zajęć rehabilitacyjnych w przychodniach. No też dużo czasu spędzamy na wizytach lekarskich, tym bardziej, że Borys jest dzieckiem, które po prostu musi być często monitorowane przez lekarzy. I na przykład jeździmy do neurologa, jeździmy do neurochirurga, ponieważ Borys ma w główce pompkę, bo ma też zastawkę, bo ma wodogłowie.
Zastawkę.
Ostatnio byliśmy też u stomatologa, dokładnie u chirurga stomatologa w Poznaniu na Bukowskiej, ponieważ ma buzię zbudowaną, jak to lekarze mówią,
Podniebienie gotyckie.
te zęby się po prostu nie mieszczą na tych wszystkich dziąsłach i dlatego musiał mieć aż osiem zębów usuniętych.